Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem MatroM, a jest to kolejny odcinek Kariery Bramkarzem Ochoa na moim kanale. No i dzisiaj jak zwykle zagramy sobie kolejne trzy spotkania, także rozpoczniemy od starcia z Tygrysami. Tutaj mamy jeszcze zawodnicy nieobecni z powodu gry w reprezentacji, niestety tutaj mnie nie było, także coś się zdziwiłem trochę, no ale trudno chyba przez te wpuszczone bramki, no niestety nie powołali mnie do reprezentacji, no ale trudno, tak też się zdarzy. No i gramy pierwsze spotkanie na KC Stadium, gramy oczywiście z Hull City na wyjeździe, także zobaczymy, jak pójdzie nam na boisku przeciwnika. Pierwsza sytuacja, tutaj mamy dośrodkowanie, oczywiście wychodzę, no i ładnie piąskuję tą piłkę. Kolejna sytuacja, akcja lewą stroną, rozrzucenie tutaj na skrzydło, próba dośrodkowania, dośrodkowanie w pole karne, strzał, no ale ten strzał obok bramki. Tym razem akcja prawą stroną, dośrodkowanie w pole karne, strzał z główki, tutaj jeszcze ładne zrozumienie z moim środkowym obrońcą, no i który tutaj ładnie mi podał piłkę, no i mamy dalej wynik bezbramkowy. Tutaj bardzo groźna sytuacja, wyszedłem, skróciłem kąt, ładnie tutaj podpuściłem napastnika, no i napastnik to chciał wykorzystać, no ale mu się nie udało. Tutaj ładna interwencja po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Kolejny rzut rożny, tutaj tym razem nie udało mi się wybić tej piłki, no ale nic groźnego się tutaj nie stało. Tutaj bardzo groźny strzał, potem dobitka, słupek, także naprawdę nie wiem, tutaj kompletne zamieszanie w polu karnym, no ale bramki jak nie było, tak nie ma. Kolejna sytuacja, tutaj zobaczcie, dośrodkowanie prosto w moje ręce, także nie miałem problemu ze złapaniem tej piłki. Kolejna sytuacja i bardzo ładne, no zobaczcie, rozegranie, no i strzał po prostu nie do obrony, także niestety mamy wynik 1-1, tutaj jest spokojnie złapana piłka, dajemy spokój naszym obrońcom, no i oddech na chwilę. Także tutaj mamy kolejne dośrodkowanie rzutu rożnego, no nic ciekawego się zbytnio nie działo w tym spotkaniu. Ocena meczowa spotkania to 8,8, naprawdę po przepięknym strzale wpuściłem tą bramkę, no niestety trudno się mówi, naprawdę strzał był nie do wyjęcia, także tutaj symulujemy do kolejnego spotkania, tym razem gramy z Stoke, tym razem gramy tutaj u siebie, tutaj mamy kontuzję Diego Costy, także nie wiem, kto nam będzie bramki strzelał, no ale trudno. Gramy na Stamford Bridge, naszym przeciwnikiem jest Stoke City, także zobaczymy, jak tutaj pójdzie nam przed własną publicznością. Pierwsza sytuacja Stoke, tutaj zobaczcie strzał, nie wiem, czy to był strzał bardziej, to nie wiem, nie można tego nazwać chyba strzałem, no ale było groźnie pod moją bramką. Kolejna sytuacja, tutaj wychodzę z rzutu rożnego, to nie był rzut rożny, Boże, rzut wolny, no ale ładnie tam to wypiąskowałem, tym razem tutaj złapałem. Kolejna sytuacja, akcja prawą stroną, minuta 23, strzał w boczną siatkę, także było groźne, ale pilnowałem tego krótkiego słupka, no żeby tam nic nie wpadło. Kolejna sytuacja, tutaj znowu wychodzę, no i ładnie to piąskuję tą piłkę. Tym znowu akcja prawą stroną, także upodobali sobie tutaj zawodnicy Stoke tą prawą stronę, dośrodkowanie, strzał, no ale strzał zbyt lekki, żeby mnie po prostu pokonać. Tym razem akcja lewą stroną dla odmiany, ładny strzał, no ale niecelny. Kolejna sytuacja i zobaczcie, sytuacja sam na sam, ładnie wychodzę, nawet się nie ruszyłem, przeciwnik po prostu kopnął we mnie, także nie miał co innego zrobić. Tym razem zachowuję czyste konto, no ale ocena nie jest zbyt satysfakcjonująca, 8,5, no ale nie jest też źle.
Naprawdę bardzo ciężko się broni w BPL, także jeżeli chcecie dobre, duże wyzwania, to naprawdę polecam Wam przejść do BPL. Tym razem gramy w QPR na wyjeździe, także Queen's Park Rangers, Loftus Road gramy oczywiście także znowu na wyjeździe, także zobaczymy, jak tutaj nam tym razem pójdzie. Tutaj pierwszy strzał bardzo groźny, ale bardzo mocny strzał, no ale naprawdę długo to leciało, także nie miałem problemów tutaj ze złapaniem tej piłki. Kolejna sytuacja, akcja lewą stroną, dośrodkowanie w pole karne, ta piłka przeleciała wszystkich, no ostatecznie przyjął ją tam jeszcze napastnik, no ale strzał w boczną siatkę. Tutaj bardzo groźny strzał, no i tutaj się naprawdę musiałem sprężać, żeby obronić ten strzał. Dośrodkowanie rzutu rożnego z lewej części boiska, tutaj znowu małe zamieszanie w moim polu karnym, ostatecznie bramki nie ma. Kolejna sytuacja, znowu dośrodkowanie z tej samej pozycji, tym razem wychodzę, no i pewnie piąskuję tą piłkę. Kolejna sytuacja, akcja prawą stroną, dośrodkowanie, strzał, no ale strzał obok bramki, także mało co tutaj wpadało w światło bramki. Kolejna sytuacja, dośrodkowanie na dłuższy słupek, no i tym razem tutaj poprzeczka, także ja jeszcze asekurowałem ten lot piłki, także mam nadzieję, że tutaj będzie do niej wpadł. Tutaj bardzo ładne porozumienie z moim środkowym obrońców, także wydaje mi się, że ładnie się tutaj już wgrałem w ten zespół. Tutaj zobaczcie, bardzo groźny strzał, ten jeszcze taki kozioł przyjął, także było groźno i ocena meczu w spotkaniu to 8,2, także tym razem znowu udało mi się zachować czyste konto, no ale znowu ocena nie jest taka, jakbym chciał, no ale nie jest też najgorsza, także no trudno, będę musiał nad tym popracować. Także w tabeli Barclays Premier League Chelsea zajmuje pierwszą lokatę z tutaj dosyć dużą przewagą nad Manchesterem City, także oby tak do końca sezonu, no i zobaczymy, co będzie dalej. Także tutaj mamy podstawowe cele, także w tym odcinku to powoli byłoby to już na tyle. Jeżeli odcinek się podobał, więc łapki w górę, jeżeli chcesz na bieżąco, subskrybuj mój kanał. Oczywiście nie zapomnij o wpadnięciu na Face'a, także trzymajcie się, na razie, do następnego odcinka.